Witajcie moi kochani, z tej strony Mathel, a to jest pierwszy, jak co ja mówię. Puh. Jest to kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team, powrót do formy. Tak właśnie, dzisiaj kontynuujemy naszą ukochaną serię. A dzisiaj gramy włoską ligą, Serią A. I tak, dokonamy pewnych zmian. Myślę, że wystarczy na ten mecz. Mamy 4 punkty po 4 meczach, tak? Po 4 meczach mamy 4 punkty, więc troszeczkę nam brakuje do tego utrzymania w tej lidze. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tymczasem szukamy przeciwnika, który tutaj stoczy z nami bój, bujo. No 3 punkty. Tak. Szukamy, no i troszeczkę to może oczywiście zająć czasu. Nie wiem, może czym to jest spowodowane, może internetem, może w ogóle coś tu od FIFA, nie wiem. Znowu przerwane połączenie, więc szukamy po raz kolejny przeciwnika, który stanie z nami monitor w monitor, by tutaj zdobyć te 3 punkty, tak ważne 3 punkty. I znowu puścił mecz, nie wiem. Ale wkrótce to tutaj na pewno zobaczymy przeciwnika po naszej prawej stronie, czy może jeszcze troszeczkę poczekamy. Czekamy, czekamy, nikogo nie mamy, wychodzimy, znowu klikamy start, bo to jest po prostu się robi nudne i bez sensu. Przez co materiał staje się troszeczkę dłuższy, więc następnym razem zrobię krótkie cięcie, żebyście nie musieli tego oglądać. Ile czasu trzeba poświęcić, żeby w końcu wyszukać tego właściwego przeciwnika. Oczywiście teraz jest to troszeczkę dłuższe niż zazwyczaj, no nie wiem czemu. No czekamy. Nie ma nic, nie ma, nie ma, proszę Państwa. Więc widzimy jeszcze raz. Tutaj sobie sprawdzimy. I startujemy. Mamy przeciwnika, w końcu mamy przeciwnika po kilku minutach oczekiwania. Mamy właśnie przeciwnika. Żółte stroje, dawno nie graliśmy w żółtych, może nam dadzą szczęście, może nie. I mamy również włoski skład.
Z informem z Juventusu, to jest chyba na L na pewno się nazywa, zapomniałem, dobra, mniejsza z nim. Zaczynamy Vucinić u niego w ataku, tutaj troszeczkę ustawienie takie, powiedziałbym, troszeczkę nie pod włoską ligę. Dlaczego nie pod włoską? Ponieważ we włoskiej lidze powinno się grać właśnie na trzech obrońców, tymczasem Ibarbo, co on zrobił w tym momencie? Popełnił błąd straszny, chciał przelobować bramkarza, który no, znakomicie tutaj wchodził na pozycję. Boże, co ja mówię, który wychodził z bramki. No i teraz Caceres. Traci piłkę Di Natale. Di Natale, którego dawno nie mieliśmy okazji obserwować w naszej włoskiej drużynie, bo tam pamiętacie oczywiście grał Hernanes, który doskonale również spisuje się na tej pozycji. Oczywiście ten jego strzał mocny, ale teraz troszeczkę Vidal no, popełni straszny błąd. Nie wiem, co on zrobił. No i mamy... I nie mamy bramki, nie mamy bramki. Dobra, mamy jeszcze no takie drewno, trochę bym powiedział, ten mecz taki drewniasty, no wiele zawodników takich czołowych, światowych, no dzisiaj miewa problemy z opanowaniem tej piłki, no Buffon będzie zmuszony wybić daleko do przodu, do tutaj pięknie wchodzącego Ibarbo, który chciał głową jeszcze tutaj podać do naszego Balotelliego i Buffon daleko teraz do przodu wybija Vidal, no Vidal, El Shaarawy, Balotelli, no tak jak mówię, drewniasty mecz po prostu. Jeśli miewają problemy z opanowaniem piłki, z przyjęciem czy też podaniem, no troszeczkę lipa. No i zobaczymy, jak to wszystko się dalej potoczy. Vucinić będzie tutaj prowadził tą piłkę, jednak traci, no i przejmujemy piłkę, nie przejmujemy, bo tracimy ją od razu również. Ale był przywilej korzyści dla przeciwnika. Teraz ze stałego fragmentu gry Caceres będzie wykonywał właśnie ten rzut wolny. Oczywiście rozgrywa do boku krótko i strzał z dystansu. Buffon pięknie teraz tutaj broni. Pięknie się tutaj rzucił, no i nie ma bramki. Strzał i znowu Buffon nam ratuje dupę, no i lipa, lipa straszna. Troszeczkę teraz pogłośniłem ton. Pogłośniłem ton, wzmocniłem ton, może tak jakoś lepiej będzie brzmiało i daleko do przodu. No Buffon dzisiaj naprawdę broni Broni, broni, zajebiście. Casares do przodu. Di Natale. Balotelli, wypuszczaj Barbo i Barbo, czy dojdzie i Barbo, i Barbo, i Barbo! No, Boże, wyprzedził tutaj naszego, naszego obrońcę przeciwnika. No niestety nie zdołał tutaj strzelić. No i teraz broni Buffon, kolejna świetna obrona Buffon. Buffon, Gianluigi Buffon to jest bramkarz naprawdę świetny. Mimo że tutaj wielu, wielu tak naprawdę graczy grających tutaj włoską drużyną, włoską serią narzeka na tego bramkarza i wybiera często tańszego Handanovicia, który jest podobno lepszy, no ja nie wiem. Moim zdaniem tutaj jest Buffon troszeczkę lepszy, ale nie mi jest to oceniać, więc to jest tylko moje zdanie. Teraz do przodu, no i Tevez, zagranie no i przejęcie piłki, przejmujemy piłkę. Sorry, sorry, sorry. Balotelli, no co zrobi? Teraz pięknie zagrał nad tutaj nogami obrońcy. Balotelli do środka, no niestety tam nikogo nie było, no i Candreva próbuje przejąć piłkę. Out, out dla nas. Dla złotych, dla złotej drużyny trzeciej ligi. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Balotelli, Boże, i Barbo. I mamy 1-0. Vidal, bo piękny tutaj długim podaniu z autu. Balotelli pięknie przerzucił jeszcze nad obrońcą. Podanie do Vidala, no i ta akcja musiała zakończyć się bramką. No zobaczcie, taki wolej, półwolej, nożyce. I mamy 1-0. I teraz się w ogóle skapłem, że przeciwnik to Polak. No zobaczymy. Powiem szczerze, nie jest najgorszy, no ale oczywiście miał swoje sytuacje tak naprawdę stuprocentowe. Ja jeszcze tutaj troszeczkę się odprężę na moim super fotelu i się trochę oprę. I teraz Asamoah tutaj chciał zagrozić naszemu Buffonowi, lecz ten jednak się nie łamie i broni po raz kolejny. I Pogba próbował tutaj zaskoczyć nas strzałem z dystansu, jednak nad bramką, no i piłkę dla nas. El Shaarawy, który dzisiaj naprawdę takie drewno totalne, no. Nie ma te problemy, no i tak ciężko w ogóle nimi idzie kontrolować tą piłkę, no podaniami w ogóle ciężko jest, ciężko jest. Była często taka forma właśnie tej drużynie, co oczywiście jest możliwe.
Grając oczywiście innymi tutaj składami, no nie mogę powiedzieć, że tak się działo właśnie. I Barbo do Balotelliego, tam widzi pięknie wychodzącego na pozycję El Shaarawy'ego, El Shaarawy teraz do środka, do środka! No, tutaj jeszcze napastnik chciał głową ze szczupaka skierować tą piłkę, jednak skierować tą piłkę do bramki. No i niestety spalony. Ma katar mam, nie wiem. O Jezus. I Ogbonna podanie jednak niecelne do El Shaarawy'ego i Barbo teraz będzie próbował zagrać do kolegi Balotelliego. No i niestety nie tym razem. Podanie do Buffona, który musiał daleko wybić do przodu. Musicie mi tutaj wybaczyć. Pierwszy odcinek dzisiaj nagrywany przeze mnie, więc jest godzina dokładnie, powiem wam, 15 po 20, więc troszeczkę późna pora na nagrywanie z mojej strony. I Balotelli, no bez przyjęcia tutaj mógł jeszcze podprowadzić troszeczkę tą piłeczkę. No i myślę, że ten strzał wyglądałby troszeczkę lepiej. Ale mamy jeszcze piłkę. Mamy tą piłkę, no i widzicie, znowu odskoczyła przeciwnikowi piłka. Teraz do napastnika Quariar, Boże. Teraz nie jestem w stanie wam tego wypowiedzieć, takie nazwisko troszeczkę trudne. Ale zaraz tutaj Di Natale puszczony, będzie próbował rzucić tam Balotelli i Barbo. No niestety, niestety nie doszedł tam, zablokowany i Barbo, no i niestety nie miał miejsca do oddania jakiegoś tam strzału. No i teraz świetny powrót pomocy, no i piłka przejęta. Sędzia kończy pierwszą połowę. Wynik 1-0, tak jak widzieliście sami, oglądaliście pierwszą połowę. Co tutaj dużo, dużo powiedzieć, więc mecz jest na pewno wyrównany, więc ta liczba strzałów o niczym nie sądzi. Ale na pewno nie można lekceważyć przeciwnika, ponieważ on może w każdej chwili również zagrozić naszej bramce, no i możemy popełnić błąd teraz. Piękny strzał, Candreva się przedarł przez obronę, oddał strzał, ale Buffon broni. Świetnie. Teraz wrzutka. Balotelli. Balotelli! No i jednak nie tym razem. Przeciwnik czyżby jakieś zmiany wprowadzał? Zobaczymy, 35 sekund ma, więc damy mu troszeczkę czasu, niech chłopak tam ustawi, nie wiem, zmieni kogoś. Módlmy się w tym czasie o pozytywny wynik. I Balotelli właśnie wchodzi, ten krokodyl tak zwany.
Za Quagliarelle, dobrze mówię? Nie wiem. Ale na pewno źle, tak mi się coś wydaje. Ciężko się nawet to wymawia. Więc przepraszam bardzo, jeśli źle to wypowiedziałem, więc jeśli chcecie, to możecie mnie w komentarzu poprawić, no jak chcecie. Casares teraz, Caceres. No jednak nie doszedł do tej piłki, ale mamy tutaj stały fragment, piątka wybita przez naszego Buffona. I jeszcze teraz do Ibarbo, który no niestety nie szukał tam kolegi, jednak nic z tego. Di Natale próbuje przedrzeć się tutaj przez obronę, jednak nic z tego. Ale teraz popełniamy błąd, ale na szczęście przeciwnik popełnił również błąd i uderzył na bramkę z tak daleka. To było wręcz niemożliwe zdobycie bramki z tak daleka. Abate, Chiellini, Chiellini, no i teraz właśnie mamy rzut wolny. Żółta kartka dla Asamoah, myślę, że dla naszego Chielliniego. No i 57 minuta, wynik dalej bez zmian. Widzę, że ten przeciwnik naprawdę ma silnych zawodników tak naprawdę. Zobaczcie sobie samego Chielliniego, on jest naprawdę mocny. Jeszcze teraz weszedł Buffon, Pogba. Pogba naprawdę też jest trudnym zawodnikiem do przepchania. Jeszcze Asamoah również. No to są naprawdę zawodnicy, można powiedzieć, stalowi, no nie da się ich przepchać. Znaczy, da się oczywiście, każdego się da przepchać, tylko że jest to bardzo trudne. Tymczasem Buffon złapie do rąk, wybija daleko do przodu. Zagranie teraz do naszego Balotelliego, podanie. I jeszcze tutaj zagranie na Di Natale, no niestety nic z tego. Bezbłędnie tutaj bramkarz się zachował w tej sytuacji. Barbo, no i Barbo chciał na raz jeszcze wziąć za przeciwnika, jednak nic z tego. Vidal, czyżby drugi raz zagroził, nic z tego! No i piękny strzał Vidala, mamy poprzeczkę, no i niestety nie zdołał. I El Shaarawy jednak ze spalonego. Wynik dalej 1-0. 65 minuta. Ładna akcja, ładny strzał, lecz ten spalony uniemożliwił. No, uniemożliwił, to było oczywiście niemożliwe, żeby... Tutaj bramka! Ładny strzał, naprawdę trzeba docenić tego przeciwnika. Zobaczcie, jak on uderzył. Piękne podanie, taką podcinką od Balotelliego do Teveza. Ten finezyjnie próbował zaskoczyć Buffona, jednak tym razem nad bramką. No i Balotelli próbuje tutaj jakiś sztuczek, kiwek zwodów. No niestety tym razem mu się to nie udało. Radu, Vidal do Radu. No, Radu dzisiaj mało widocznym jest zawodnikiem na boisku. Teraz jeszcze do Ibarbo, zobaczcie, Ibarbo jest naprawdę szybki, jednak bramkarz wychodzi z bramki, łapie do rąk, no i nie ma mowy tutaj o przechwycie.
Mamy out, mamy out. Abate, podanie do Candrevy, który od razu do Abaty tutaj. Jeszcze raz tutaj Candreva do środka. Ładnie tym razem broni nasz, znaczy nasz, Buffon przeciwnika. Balotelli, Balotelli, Balotelli 2-0. Błąd obrony, złe ustawienie dało nam tutaj możliwość tak naprawdę sytuacji sam na sam. Oczywiście mocny strzał w okienko. No i czy tym razem znowu przeciwnik wyjdzie z gry, czy może kolejna zmiana? No myślę, że nie wyjdzie z tego meczu. Chociaż bym się ucieszył w sumie, a jednak nie, jednak jakaś zmiana. Czy, nie wiem, czy może jakiś po prostu ZW, czy coś. Candreva, Asamoah. To jest pojedynek gwiazd tutaj. To jest prawa i lewa strona. Samoa chyba gra na, tak, Asamoah gra na lewej, a właśnie Candreva na prawej. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy dalej. Caceres, podanie, no i tracimy piłkę. Teraz Vucinic, Vucinic, uderza! Vucinic, błąd bramkarza, jednak mamy spalonego. Spalonego Tevez tym razem na spalonym. Zobaczcie, wybiegł tutaj za wcześnie. No i dobijając tą piłkę już był na spalonej pozycji, no niestety, nie tym razem, kolego. Oczywiście mogę powiedzieć, że przeciwnik gra jakoś słabo, ale oczywiście, no powtarzam cały czas jedno słowo. I Vucinic, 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 Mirko Vucinic strzela bramkę na... Mirko, dobrze powiedziałem? Mirko strzela bramkę na 2-1 i w tej sytuacji robi się niekolorowo, strasznie kolorowo. 80. minuta chyba, tak? Chyba minuta 80 już jest. 79. dokładnie bramka strzelona, więc musimy zagrać super defensywnie, żeby tutaj nie popełnić jakiegoś głupiego błędu, bo widzicie sami, że nasza w ogóle cały nasz skład gra troszeczkę drewnianie, tak jak powiedziałem na samym początku. Złe wyczucie w ogóle, złe ustawienie, a jestem w ogóle się dziwię, jak te dwie bramki wpadły do siatki, nie wiem, te dwa strzały. Buffon i Barbo, teraz Di Natale. No, jeszcze tutaj zdążył podać do Ibarbo. Ibarbo teraz będzie próbował dryblować, jednak z tego Candreva będzie próbował wrzucić, wrzuca! Tam jest Balotelli! No jednak nie tym razem, został przepchany przez Caceresa, no i wybija przeciwnik na out. 50. minuta. Boże, 50. minuta, co ja mówię? 90. minuta jeszcze. Jeszcze mamy 5 minut, 5 minut do Do końca meczu. Ale teraz podanie do Balotelliego, Caceres, czy może Balotelli? Nie tym razem, nie tym razem, kolego, nie tym razem. Wrzutka. Na szczęście Buffon na posterunku. Łapie do rąk, no i nie wiem, czy tutaj opłaca się grać troszeczkę na czas, no na pewno jest to troszeczkę nie fair i sam nienawidzę przeciwnika za to, kiedy gra właśnie w taki sposób. Podanie! <coughs> Teraz było <laughs> groźnie. No i troszeczkę to on się podniósł. Serce mi na chwilę się zatrzymało. No i módlmy się, módlmy się, sędzio, dolicz jak najmniej tego czasu. 4 minuty doliczone przez sędziego, na pewno będzie nerwowa końcówka. Buffon, sorry. Chciałem powiedzieć Balotelli. No i mamy piłkę, mamy piłkę dalej. Podanie, no i tracimy piłkę. Candreva, może Vucinic, Vidal, sorry, Candreva do środka będzie chciał zrzucić. Strzela! Mamy bramkę! Proszę Państwa, teraz już nam nikt nie zagrozi. Nie zagrozi nam już nikt. Mamy pewne 3 punkty. 90. minuta. Di Natale dochodzi do tej piłki głową. No i wbijają prosto w bramkę. Zobaczmy powtórkę. Jeszcze po ręce tutaj Buffona. No i było naprawdę ciekawie. Teraz zawodnik wyjdzie z meczu, czy będzie grał na czas? Zobaczymy. Zobaczymy. Jednak wraca do gry, opuścił pada i gramy. Teraz powracamy do gry.
Ladies and gentlemen, thanks for listening. I hope you've enjoyed the tour. I know you can go
Mamy tutaj mikrofonem do Was. Mamy, proszę Państwa, zawodnika meczu Gianluigiego Buffona. Mamy 10 strzałów oddanych oczywiście przez naszą drużynę, 16 przez drużynę przeciwną. Strzałów celnych jest oczywiście troszeczkę mniej, ale wynik jak najbardziej po naszej stronie. I co tutaj dużo przedłużać. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, oczywiście do lajkowania filmu, bo to naprawdę bardzo motywuje. Oraz możecie. Oraz zapraszam na dwa fanpage, oczywiście to jest Wirtualna Gwiazda oraz Paczkoholicy. Naprawdę spoko dwie stronki, na których znajdziecie najważniejsze informacje ze świata FIFA 14 oraz tam możecie wygrać naprawdę ciekawe nagrody w fucie, oczywiście karty mam na myśli. No i to tutaj tyle. Na razie.